Chłopaki, jest szybko. Poranek bez kawy czy z kawą?
No, rozbudziły mnie hamulce w samochodzie, bo mamy problemy, cała pętla. Tam nawet było uderzenie w szykanę, więc tam się na pewno rozbudziłem, a później no cała, tak, czyli cała pętla taka niepewna, nieprzyjemna przy tych wielkich prędkościach, jak coś tam szwankuje hamulec, to jest nieprzyjemnie i nie jestem zadowolony z tej pętli i to też widać po czasach, jak będziemy wymieniać z przodu to, co trzeba.
Samochód no, nieco wolniejszy, nie oszukujmy się, ale myślę, że to jedna z bardziej urokliwych Skód.
No to auto jest cały czas dla nas przyjemne, miłe i bardzo je lubimy, ale niestety czas leci nieubłaganie i ta Skoda coś tam poprawiła w tych nowych autach.
Tylko samochody się starzeją, my nie.
Tak, to absolutnie nie narzekamy, bo cieszymy się, że w ogóle jedziemy, bo to jest jakby w tych czasach też sukces, że się pojawiamy na starcie. No ale widać, no jest nowa konstrukcja i to nie ma co się czarować. Na pewno te auta są ciut szybsze, no.
Jaki plan na kolejną pętlę?
Żeby działały hamulce i żeby była ta pewność na hamowaniach, na spadaniach. W ogóle no inaczej wtedy się jedzie, skupiam się na linii, na to, żeby się bawić samochodem, a nie na macaniu, czy zadziała, nie zadziała. Moje drgania jakieś się pojawiły, chyba zwichrowały się te tarcze i no żeby działało i żeby się dobrze bawić, tak? Jakichś tam oczekiwań co do wyników nie mamy. No mamy taką, myślę, że batalię z Gabrysiem, tak, z Gabrysiem i tutaj my się pilnujemy. Jak będzie działało auto, chcemy po prostu jechać, dobrze się bawić i być przed nim.
Znane ci dobrze rejony, tak właśnie spędzasz niedzielę. Jak się jedzie?
No jedzie się całkiem dobrze, aczkolwiek czasy tego nie pokazują, też troszeczkę dobór opon mamy nie taki jak trzeba. No tak bywa. Ale generalnie po tych terenach no to jedzie mi się bardzo dobrze, tak? No znajome trasy, blisko domu, przejeżdżam przez swoją miejscowość, więc jest generalnie milutko. Pogoda jest, więc no zobaczymy. No teraz coś zmienimy na pewno, zmienimy opony. Mamy nadzieję, że odbudujemy jakąś taką większą pewność i przede wszystkim prędkość teraz na tej no, kolejnej pętli.
Ze mną jest Grzesiek Grzyb. Walka trwa.
No tak, piękny dzień, co prawda rano było bardzo zimno i ślisko. No zobaczymy, no staramy się jechać jak najszybciej potrafimy. Kuba uciekł nam, wszyscy pozostali jesteśmy bardzo blisko, więc no tak jak mówiłem, różnice będą minimalne i walka będzie trwała do samego końca.
Tak oglądasz mocno samochód, były bliskie kontakty, było gdzieś blisko jakichś przeszkód?
Nie, tylko właśnie dostaliśmy karę 5 sekund za szykanę, a ja jestem przekonany, że w ogóle nie dotknąłem szykany i właśnie fura nie ma ani pół śladu, więc dziwi mnie to bardzo, bo zazwyczaj jakbym dotknął, to przynajmniej miałbym jakiś pasek czy cokolwiek, więc no bardzo będę prosił później organizatora, żeby sprawdził, no jak dotknęliśmy, to trudno, no ale może jednak nie.
Bijatyka trwa, walka trwa. Kiedyś Świdnica była znana z klubu bokserskiego, no ale teraz walczycie na odcinkach specjalnych i to przepięknie.
No, <laughs> mam nadzieję, że nie będziemy się musieli później bić po esie.
Grzegorz Sieklucki na 53. Rajdzie Świdnickim. No nie może być inaczej. To jeden z twoich ulubionych rajdów chyba, prawda?
Tak i myślę, że jedyny w tym roku w Mistrzostwach Polski.
Jak się jedzie, słuchaj?
Staramy się dobrze się bawić i staramy się również robić dobre show dla kibiców. Z czasami, z szybkimi partiami jest trochę gorzej, ale dobrze się bawimy, auto jest ok, pogoda dopisuje, kibice również, jest bardzo dużo kibiców. To cieszy.
To cieszy, a samochód macie przepiękny.
Dziękuję. Dlatego właśnie no, staramy się jechać pod publikę, gdzie się da pokazać te stare czasy.
Jak się jedzie?
Jedzie się dobrze, wynik nie jest świetny, jest tragiczny, to trzeba przyznać, ale uczymy się, uczymy się, budujemy tą pewność w samochodzie, bo jeszcze jej nie ma i tak naprawdę ta pewność leży jeszcze nawet na opisie u nas, sprawdzenia trasy poprawnego. Tak, no jeszcze bardzo, bardzo dużo, dużo, dużo roboty nas czeka. Chodzi mi o ten duet, więc trzymajcie za nas kciuki, my pomału będziemy przyspieszać i nie wiem, co powiedzieć.
To trzymamy kciuki, a w Mistrzostwach Polski was jeszcze zobaczymy w tym roku?
Nie wiem, czy pojedziemy wszystkie rajdy, ponieważ no, nawet do tego rajdu tydzień wcześniej przygotowywałem się na szutrach, ponieważ po tym rajdzie jedziemy Węgry i tak jak mówiłem, no, moim celem głównie jest Europa. Jakikolwiek błąd tutaj na Mistrzostwach Polski, mniej kosztowny, bardziej kosztowny, może zrujnować mi cały sezon, więc tego bym chciał uniknąć, więc tak jak powiedziałem wczoraj też, dostaliśmy nauczkę, mieliśmy małe pole, nie możemy atakować i cisnąć Michała. Jest za szybki aktualnie, ale będziemy przyspieszać.
Ależ te różnice są minimalne na odcinkach specjalnych, prawda?
No są minimalne, teraz kolejna pętla, będziemy się starać się polepszyć.
Jak wam się właśnie jechało podczas tej pętli, gdzie wielu kierowców miało pewne problemy z doborem opon, właściwych opon, bo rano no było chłodno, mocno chłodno.
Było mocno chłodno, też mieliśmy jakby zastanowienie, jakich opon użyć, no ale zdecydowaliśmy się na twardsze, więc myślę, że było ok. Teraz był trochę lepszy feeling. Ja mam tylko taką prośbę, żeby organizatorzy sobie przemyśleli, czy aby te klasyki, jak to nazywają, może jakby wsiedli, pojeździli po tych klasykach 45 sekund na odcięciu, na przykład na tym jodłowniku, to by zmienili decyzję albo dostawili coś, żeby było bezpieczniej.
To taką mamy nadzieję, że tak właśnie będzie, a wam życzymy dobrej walki na kolejnych odcinkach specjalnych.
No będziemy się starać, tam jest chyba teraz 8 sekund do Jarka, bo Grzesiek dostał karę, więc będziemy walczyć.
A lider 53. Rajdu Świdnickiego nie zwalnia tempa. Kolejna pętla za wami, kolejne odcinki specjalne, szybkie odcinki specjalne za wami. I to tempo jest, szybkość jest. Jak się czujesz?
Czujemy się dobrze, oczywiście. Planem było kontynuować taką jazdę jak wczoraj i wydaje mi się, że to robimy.
Przewaga już wynosi bo ponad 20 sekund, ale no myślę, że pozostaniemy w tym feelingu, który mamy, bo jedzie nam się po prostu dobrze. No zobaczymy, jak będzie wyglądała trasa na drugich pętlach, bo na pewno pojawi się syf, ale oczywiście jesteśmy bardzo zadowoleni.
Zadowolony z samochodu, zadowolony z ustawień oczywiście?
Tak, jak najbardziej. Samochód działa świetnie, nic do zarzucenia. Myślę, że ja jako kierowca mogę się poprawić w kilku partiach i jeszcze urwać trochę czasu.
A może to taki fantastyczny doping kibiców niesie waszą załogę również do tego, aby jechać tak szybko, bo kibiców mamy naprawdę wielu na trasie tego rajdu. Renesans rajdów samochodowych?
Nie do końca rozumiem, o co chodzi z tym <laughs> renesansem, ale
Dużo kibiców zaczyna się pojawiać z powrotem na trasach odcinków specjalnych.
tak. Uważam, że jest bardzo dużo kibiców w tych partiach takich, gdzie jest oczywiście łatwiejszy dojazd, to ich jest cała masa i jest to naprawdę fajne, kiedy się widzi takie grupy kibiców.
Dzień dobry, Jakubie, w niedzielny poranek.
Wóz dzisiaj działa, dzień dobry, piękna niedziela, druga pętla. Coś tam odrobiliśmy, brakuje 3 do trzeciego chyba. Cieniuję, przyznam, że cieniuję. Jednak przerwa robi swoje. Wjeżdżam w zakręt i wiedząc, że muszę go przejechać, po prostu tam prawa noga drży. A tu jest bardzo szybko. Ten pierwszy OS pętli jest najbardziej rajdowy, to nam idzie. A potem te wyścigowe, nigdy nie byłem w te klocki mocny, ale no trzeba jechać i chciałbym zaryzykować teraz z oponami. Jakiś ruch podjąć taki, żeby się bardziej zapierać. O ile w zakręt czasami te najszybsze, tam coś zadrży, to jak już w niego wejdę, to chciałbym precyzję. Dlatego już wiadomo, jaką oponą chcemy jechać.
Taki zatem plan na kolejną pętlę.
Jeszcze raz?
Taki jest zatem plan na kolejną pętlę.
Tak, taki jest plan. No chciałbym spróbować gryźć to jeszcze w zasięgu drugie.
Kolejne odcinki specjalne za wami. Walka bardzo zacięta.
Zacięta walka, czasy minimalne. Trochę się tak ciosami wymieniamy, jak to się mówi, jak na ringu bokserskim. Także jeszcze wszystko jest otwarte. Teraz Grzesiu Grzyb i Adaś Binienda dostali karę za jakieś wygrodzenie 5 sekund, więc się zrobiło 3 sekundy. Także no ciekawie się zapowiada następna pętla, no ale to i tak jeszcze nie koniec, bo potem jeszcze na koniec ostatnie starcie, czyli znowu Bystrzyca, która jest trudna i arcyszybka, ale też jakby kompleksowa. Jest szeroko i wąsko, więc każdy sobie znajdzie swoje tam 5 minut na tym osie.
Jaki plan zatem? Jakie marzenia być może związane z metą tegorocznego rajdu?
Na pewno byśmy chcieli być jak najwyżej. Top 3 to tak chcielibyśmy. A jaki plan? No chyba trzeba coś tam pocisnąć, nie? Coś tam trzeba przeatakować. Po wczorajszym niesmaku, no to wypadałoby dzisiaj trochę to odrobić też trochę mentalnie, żeby Pierwsze otwarcie rano było spoko, sekunda do Jakuba Matulki, a no zobaczymy, co teraz będzie, jakiś tam mamy pomysł na to.
Trzy odcinki specjalne, niedzielne odcinki specjalne za wami, ale 7 odcinków specjalnych 53. Rajdu Świdnickiego ogólnie za wami. Otwarcie sezonu, jesteś zadowolony?
Oj, bardzo. To jest nasz debiut w Świdnicy. Do tej pory Świdnicę znam tylko sprzed ekranu monitora, gdy się kibicowało tym wszystkim załogom, które namacalnie są tu koło nas. Bardzo nas cieszy tempo. Co prawda bez żadnych przygód udaje nam się podróżować. Po wczorajszym dniu byliśmy liderami w Pucharze Polski Rally N. Dzisiaj tą przewagę powiększyliśmy do prawie minuty. Do tego jesteśmy trzecią ośką RSMP, co przy tych wszystkich autach to jest miód na nasze serce. No jesteśmy na 15. miejscu w generalce całego RSMP, także seryjnym autem Rally N. Naprawdę świetny wynik. Chcemy to dowieść, chcemy tutaj walczyć z chłopakami, poprawiać czas i robić swoją robotę, bo na razie wszystko działa, jesteśmy ultra zadowoleni.
I oby tak było do mety, bo marzenia trzeba spełniać, a samochód Rally N to wspaniała klasa, która pozwala to robić i pozwala jeździć i walczyć z tymi, no, których się kiedyś oglądało, których się kiedyś podziwiało.
Dokładnie tak. Rally N jest to świetna konstrukcja, przez niektórych jeszcze niedoceniana, ale mam nadzieję, że wszystkich tutaj nas wyniki otworzą niektórym oczy, że te samochody naprawdę dają radę na prawdziwych odcinkach rajdowych, nie tylko na jakichś tam pojeżdżawkach. No i co? Ciśniemy, póki co wszystko działa. No i zapraszamy do kibicowania 53. rajdu Świdnickiego, no i działamy.
To moje ostatnie pytanie. Oglądałeś rajdy sprzed telewizora, sprzed komputera. Któremu zawodnikowi znanemu, doświadczonemu zawodnikowi startującemu w tym rajdzie kibicujesz najbardziej?
Bardzo zależy mi na tym, żeby rajd wygrał Kuba Matulka. Znamy się tutaj z takiego rajdowego grona. Kuba jest ode mnie niewiele lat starszy, ogromny progres zaliczył na przestrzeni ostatnich lat, więc serdecznie mu kibicuję. Cieszy też powrót Kuby Brzezińskiego. Jest to też mój idol, szybki bardzo kierowca i tutaj pokazuje potencjał i że nie zapomniał, o co chodzi w tym sporcie. Grzesiek Grzyb, Jarek Szeja to wszyscy są kierowcy, którzy naprawdę dają radę i wiedzą, do czego służy ta pedaliera i ten samochód. Także za wszystkich trzymam kciuki, mam nadzieję, że wszyscy będą na mecie z dobrymi wynikami i w normalnej, uczciwej walce.
Jarku, zapowiadałeś walkę podczas niedzielnych odcinków specjalnych i ta walka jest.
No jest, no trochę tak się też pojechaliśmy na miękkiej oponie, tak, a reszta pojechała na twardej i tak się zastanawiałem, czy to był dobry ruch, czy zły. No po pierwszym OS-ie, kurczę, dostaliśmy tam 5 sekund, ja mówię, no to chyba nie był dobry wybór. Choć było 3 stopnie, nie? I tak mówię, kurde, na średniej oponie przy 3 stopniach. No ale
Takie Monte Carlo trochę.
no tak, no i to tak, no może po prostu panowie już mieli informację, że jednak to działa na tym. No i potem musieliśmy jakoś starać się Jakby przerobić to auto, trochę przeklikać, trochę coś styl zmienić, żeby no przejechać tą pętlę, nie? No i chyba daliśmy sobie z tym radę, więc wiemy, co teraz musimy zmienić, żeby dopasować się do warunków i no i co, jedziemy dalej.
Jesteście w grze, absolutnie jesteście w grze, walczycie. Jak ci się podobają odcinki specjalne?
Szybko, <laughs> jest bardzo szybko. To jest chyba najszybszy rajd w sezonie, bo jest bardzo dużo takich zakrętów na piątym biegu i to takich trochę to jest niebezpieczne, tak szczerze mówiąc. Jest szeroka droga, trochę wyniesionego żwiru. Trochę się dziwię, bo 2 tygodnie temu był tarmak i był w tym samym rejonie i potrafili zrobić na takich krętych odcinkach, może nie takiej dużej średniej, maksymalnej, ale po prostu na krętych.
Inna długość odcinków specjalnych.
No ale to można połączyć, nie? Trochę szerokiego, trochę wąskiego. Przecież właśnie tak był jeden odcinek z tarmaka, że właśnie pokrywał się z dzisiejszym szerokim, nie? Więc to się da zrobić. Więc no, ale tak generalnie tak okej, no taki też musi być rajd, że jeden jest szybszy, drugi jest bardziej kręty i więc no po prostu musimy się dopasować do tego, co jest.
Rajd Świdnicki trwa, niedzielne odcinki specjalne, 3 odcinki specjalne za wami. Jak się jedzie?
Dobrze się jedzie. Najważniejsze, że po czarnym. Bardzo dużo syfu na ostatnim odcinku, <laughs> jak za starych rajdów. Takie stare rajdy, że naprawdę trzeba mocno na prostych kołach w to wszystko wjeżdżać. Myślę, że teraz będzie jeszcze więcej, no jak przejedzie prawie 100 załóg, jak tam wrócimy, ale bardzo pozytywnie, fajnie, organizacyjnie. Bardzo nam się podoba.
I w takich momentach przydaje się doświadczenie, a ty to doświadczenie masz gigantyczne.
A czy ja wiem, jakieś mam tam doświadczenie, staram się jechać po czarnym, także <laughs> gazujemy.
Powiem ci, że wczoraj wśród kibiców rajdowych obserwujących OdcinekSpecjalny w Świdnicy dużo o tobie mówiliśmy i o twoim doświadczeniu, o tym, że jesteś w Mistrzostwach Polski od bardzo długiego czasu.
No to dziękuję bardzo, to miłe. Jestem od... <laughs> Tak mówię, że jestem w rajdach od czasu, jak Morze Martwe jeszcze było chore, także <laughs> troszkę się ciągnie.
Niedzielny poranek, 3 odcinki specjalne za wami. Jak było?
Było bardzo dobrze. Okazało się, obudziliśmy się i mimo, że nie piliśmy kawy, to tempo od początku było bardzo fajne. No staraliśmy się nie ryzykować, natomiast jechaliśmy żwawo, jechało się bardzo fajnie, wjechaliśmy w rytm. Ostatni OS zebrał spore żniwo, bo jeden z naszych konkurentów odpadł, wylądował w rowie tam na samym początku. No i załoga przed nami w Rally 4 też uderzyła w drzewo, więc tam nas zatrzymała do zera, tam pilot się wypiął, bo myśleliśmy, że coś się stało kierowcy. Na szczęście załoga jest ok, auto tylko rozbite, więc pojechaliśmy dalej. Trochę nas to wybiło z rytmu. Natomiast to tempo dobre, po przygodach konkurencji wskakujemy na trzecie miejsce, więc cieszymy się. Będziemy jechać swoje do końca. Mamy nadzieję, że dobrym tempem i chcemy zanotować się na mecie na trzecim miejscu.
Jak spędziłeś niedzielny poranek w okolicach Świdnicy?
Walczyliśmy, bo popełniliśmy błąd z doborem opon. Straciliśmy wszystko, co mieliśmy wypracowane po dniu wczorajszym. Po pierwszym odcinku dzisiejszym porannym zmieniliśmy, ale to jakby strata już jest duża do górnego, więc postaramy się przyspieszyć oczywiście, natomiast chyba już jest za duża, żeby odrobić do pierwszego. Trzeba kontrolować. Będzie bardzo, bardzo trudno, bo między nami teraz przejedzie około 100 aut po odcinkach, a po 20 teraz jechaliśmy, już było mega dużo brudu. Nie spodziewałem się, także będziemy walczyć, żeby na prostych kołach wjeżdżać w zakręty, prawda?
A w ośce to wcale nie jest takie łatwe, prawda? Na takiej nawierzchni, kiedy jest troszeczkę tego syfu naniesionego, czeka was zatem spore wyzwanie.
Dokładnie, tym bardziej, że rajd jest bardzo szybki, są szybkie zakręty, gdzie na piątym, szóstym biegu idziemy i naprawdę trzeba naprawdę wcześniej złapać dobry tor, żeby się wkleić w zakręt.
Michale, jak spędziłeś niedzielny poranek?
Niedzielny poranek spędziliśmy w okolicach Jodłownika, Srebrnej Góry, Kamionek, cały czas jadąc na limicie.
Turystycznie zatem.
<laughs> Tak, pełna turystyka. <laughs>
Pełna turystyka, ale widzę, że jakieś przeziębienie cię chyba dopadło.
Tak, to tak naprawdę już od przedwczoraj się ciągnie, od zapoznania z trasą. Niestety złapałem jakąś infekcję i średnio się czułem. Wczoraj dlatego też taki byłem ospały, niechętny do życia. Dzisiaj już jest trochę lepiej i dlatego też możemy lepszy rytm złapać w rajdówce i bardziej się cieszyć jazdą.
Ale przyznam, że tej niechęci zupełnie nie widać, patrząc na waszą jazdę.
<laughs> Dziękuję, to miłe. No wczoraj było trochę gorzej, dzisiaj jest na pewno znacznie lepiej i na pewno czasy też to oddają.
Jaki plan na drugą pętlę?
Na pewno się poprawić, troszeczkę przyspieszyć, pojechać pewniej, sprytniej i lepiej, więc na pewno będzie prędko, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Trzy odcinki specjalne za wami. Jak było dzisiaj rano?
No, pierwszy odcinek był dla mnie bardzo trudny, nie trafiłem z ustawieniami i dość walczyłem, żeby dojechać do mety, dlatego ten czas był słabszy. Później już na następnych troszeczkę pozmienialiśmy zawieszenie i było dużo lepiej.
Duża jest przyjemność z jazdy tym samochodem na odcinkach specjalnych?
No to jest takie spełnienie marzeń moich z dzieciństwa, więc to super jest. No, to jest najlepsza przygoda, jaką miałem.
Niedziela i trzy odcinki specjalne za wami. Jak się sprawuje samochód?
No dzisiaj już dużo lepiej, tam po nocnych ustaleniach coś na 15 rano było pogrzebane i auto ruszyło, także jedziemy już z pełną mocą. Cały czas to lepiej działa dzięki temu i te napędy szpery teraz to zaczyna się układać po mojemu. No może czasów jeszcze nie ma, no ale już to dużo lepiej działa.
Ale jest przyjemniej.
Dokładnie, ma być przyjemnie.
Jaki zatem plan na kolejną pętlę?
No jedziemy, zmienimy sobie opony i będziemy próbować jechać trochę szybciej, chociaż chcemy dojechać, tak jak mówiłem, że musimy się czegoś nauczyć i nie będziemy świrować, bo tak nie mamy o co tu walczyć, także na spokojnie.
A ze mną jest Zbyszek Gabryś. Walka trwa na 53. Rajdzie Świdnickim. Jak ci się jedzie?
No cóż, no znowu źle trafiliśmy z oponami. Troszeczkę ta poranna pogoda nas wystraszyła, czyli te temperatury nawet poniżej zera. No i zbyt miękka opona niestety na kamionkach i na kolejnym odcinku już jej nie było, płynęła. Obróciło nas na jodłowniku, zgasiliśmy auto, straciliśmy tam sporo cennych sekund. No i cóż, no, mamy szansę jeszcze tam troszeczkę jakieś oczko wyżej, ale no musimy już teraz podejmować dobre decyzje, nie popełniać błędów i w miarę szybko do mety podróżować.
To właśnie takiej decyzji, takiego wyboru, odpowiedniego wyboru opon ci życzymy i widzimy się na kolejnej pętli.
Mam nadzieję, że tak będzie. Do zobaczenia.
Zapraszam na OdcinekSpecjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.